Marek siedział przy kuchennym stole, z nosem w dokumentach, które zdołał zdobyć z archiwum komendy. Stare akta, pożółkłe, pachnące kurzem i wilgocią, zdawały się bardziej żywe niż otaczająca go rzeczywistość. Na marginesie jednej z kartek ktoś niechlujnie dopisał długopisem. Nikt nie schodził niżej niż -2. Dlaczego? Była 2:00 w nocy. Radio, które wyłączał już dwukrotnie, znów zaczęło szumieć samo z siebie. Marek nie spojrzał w stronę urządzenia. Już się do tego przyzwyczaił. Zamiast tego wpatrywał się w jedno nazwisko, które pojawiało się w kilku raportach z lat 70. i 80. Loryński Franciszek, dyrektor placówki, podpisany pod protokołem eksperymentalnej izolacji pacjentów o wysokim współczynniku E9. Nie znał tego terminu. Nie znalazł go ani w psychiatrii, ani w klasyfikacji zaburzeń. Ale nazwisko? Coś w nim zadrżało. Loryński. Dźwięczało jak echo z przeszłości. Przeniósł papiery na podłogę. Z dna pudła ojca, które trzymał w szafie, wyjął teczkę z wyblakłym napisem „Rodzinne”. Ręka mu lekko zadrżała. Otworzył ją. Stary akt urodzenia jego matki, Anna Loryńska. Potem skrócony odpis małżeństwa. Zmiana nazwiska na Nowak. Marek poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. Urwa, szepnął. To niemożliwe. Spojrzał znów na podpis dyrektora na jednej z kart. Franciszek Loryński. Tym razem litery zdawały się tętnić życiem. Serce uderzyło mocno, a potem na chwilę jakby stanęło. To był jego dziadek, dyrektor szpitala. Człowiek, którego jego matka nigdy nie wspominała, nawet słowem. W tym momencie radio przestało szumieć. Zamiast tego popłynął z niego cichy, zachrypnięty głos. Marek. Zamarł. Spojrzał na odbiornik. Pokrętło nie drgnęło. Nie było żadnej stacji. Tylko pusty zakres. Głos powtórzył. Zostawiłeś mnie tam. Z radia uniósł się lekki, prawie niewidoczny dym. Marek wstał powoli, czując, jak obłęd zagląda mu przez plecy. W lustrze kuchennym, zawieszonym obok szafki, zauważył cień. Jego własny, odbity profil. Ale oczy, znów martwe, białe jak mleko. Lustro zaparowało, mimo że nie było skąd. Pojawiły się na nim litery. FL.